Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w kolejnym odcinku moich świątecznych polecajek i dzisiaj dla Was przedstawię gry rodzinne, czyli gry, które moim zdaniem bardzo dobrze sprawdzą się jako prezent dla osób, jeżeli podejrzewacie, że te osoby będą bardzo chętnie grały rodzinnie. To są takie gry, z którymi poradzą sobie nasi najmłodsi, ale również takie gry, przy których rodzice się absolutnie nie nudzą, a wręcz przeciwnie, bardzo dobrze bawią. Z rodziną wiadomo, najlepiej na zdjęciu albo przy dobrej planszówce, na przykład przy Flamecraft. Na początku nowość od wydawnictwa Lucky Duck Games Polska. Bardzo ładnie wykonana gra o tym, jak wysyłamy nasze smoki do zbierania zasobów i wymiany ich na potężne zaklęcia. Piękne wykonanie, bardzo proste zasady, bardzo dynamiczna rozgrywka sprawiają, że w mojej ocenie Flamecraft jest bardzo dobrym tytułem, jeżeli chcielibyśmy wprowadzić naszych najmłodszych w przepiękny świat gier euro i worker placementu. Jak wiemy, gry euro to gatunek gier, gdzie staramy się w trakcie gry zbudować sobie jak najlepszy silniczek do zebrania jak największej liczby punktów zwycięstwa. Bardzo często w tych grach właśnie jest wykorzystywane coś takiego jak zarządzanie zasobami, czyli zbieram zasoby z jednego źródła, wydaję je gdzie indziej i to się wszystko potem nawzajem napędza. I ta gra łączy właśnie to z też bardzo często mechaniką spotykaną w tego typu grach, czyli worker placement, czyli bierzemy jednego z naszych workerów, w tym wypadku smoków, umieszczamy go gdzieś i wykonamy akcję związaną z tym miejscem. Ta gra łączy to w sposób bardzo przyjemny, bardzo przyjazny, bardzo łatwo przyswajalny, dlatego jeżeli lubicie grać w gry euro i chcielibyście, żeby wasze dzieci z wami w nie grały, Flamecraft jest moim zdaniem bardzo dobrym pomysłem. Papierowe Podziemia. Kolejna gra od Lucky Duck Games i kolejna nowość. Tym razem jest to coś, co moim zdaniem powinno zainteresować fanów gier typu Roll and Write. Rzucamy dużymi, pięknymi kostkami i następnie wykorzystujemy wyniki na kościach, żeby przymierzać lochy, tworzyć magiczne przedmioty czy warzyć mikstury. Po drodze będziemy się mierzyć z małymi potworami oraz niebezpiecznymi bossami. Papierowe Podziemia wykonały coś, co zdawało się nie do końca możliwe, czyli połączenie dwóch gatunków ze sobą. Dungeon Crawler, czyli gatunek, gdzie generalnie przemierzamy jakieś bliżej niesprecyzowane lochy, w których znajdujemy magiczne przedmioty, w których bijemy się z potworami, i gatunek gier Roll and Write, które dotychczas przyzwyczaiły nas do bardziej prostych zasad, do mniej skomplikowanych generalnie tytułów. I teraz połączyć te światy ze sobą to nie jest wbrew pozorom aż takie proste.
Tej grze moim zdaniem absolutnie się to udało. Jeżeli chcielibyście z waszymi pociechami właśnie zagrać w coś z gatunku Dungeon Crawler, chcielibyście co nieco tutaj w tym temacie je zainteresować, papierowe podziemia będą bardzo dobrą grą na start, ponieważ są proste i bardzo, tak samo jak Flamecraft zresztą, bardzo łatwo możemy te zasady przyswoić i wytłumaczyć naszym dzieciom, ale właśnie przy okazji, że tak powiem, łaskoczą po tej części naszego mózgu, która lubi te dungeon crawlery, lubi właśnie te gry, gdzie po prostu rozbudowujemy swoją postać, przemierzamy jakieś lochy i walczymy z potworami. Także jak na rodzinną rozgrywkę w tym świecie papierowe podziemia jak najbardziej na plus. Niekwestionowany hit ostatnich lat, Kroniki Zamku Avel. Kroniki Zamku Avel jest to gra przygodowa, która opowiada o poszukiwaczach przygód, dzielnych poszukiwaczach przygód, którzy muszą strzec tytułowego zamku przed różnymi niebezpieczeństwami. Będziemy odkrywać i badać okoliczne krainy, walczyć z potworami, zdobywać nowy sprzęt i wszystko po to, żeby być jak najlepiej przygotowanym na nadchodzące niebezpieczeństwo. Kroniki Zamku Avel podobnie sięgają do gatunku znanego i znanego też często gęsto z różnych cięższych tytułów, czyli do gier przygodowych. I pokazują, że można wziąć to, co lubimy w tych grach przygodowych i opakować to w bardzo przyjazny dla całych rodzin sposób. Także rodzice bez problemu będą się z dziećmi bawić, wszyscy będą tutaj czuć klimat, wszyscy będą czuli tę przygodę. Mało tego, jest to pierwszy tytuł na tej liście, który jest grą kooperacyjną. W tamtych grach ktoś wygrywał, ktoś przegrywał. Tutaj, jeżeli przegramy, a wiadomo, różnie dzieci sobie z tym radzą, to zawsze możecie swoim pociechom powiedzieć: hej, wszyscy przegraliśmy, nie tylko wy. To pomaga, prawda? A skoro już o grach kooperacyjnych mówię, to pozwólcie, że przedstawię Wam mój ulubiony tytuł z tej serii kooperacyjnych gier familijnych i mam tu na myśli oczywiście Marvel United. Słuchajcie, Marvel United jest grą, gdzie wcielamy się w bohaterów znanych nam z filmów, seriali, komiksów. Wszystko po to, żeby razem jako drużyna uratować miasto przed jakimś wrednym czarnym charakterem. Zagrywamy karty dookoła obszaru gry po to, żeby wykonywać akcje, które pozwolą nam się przemieszczać i wymierzać potężne ciosy. Słuchajcie, był moment, gdzie Marvel United nie schodziło u nas ze stołów. Naprawdę wracaliśmy do tego bardzo często. Ostatnio mój syn po bardzo długiej przerwie, bardzo długo nie grał, miał taką trochę przerwę, stwierdził: hej tato, zagrajmy w Marvel United, tak nagle z czapy. I następnego dnia, ej, zagrałbym jeszcze raz w Marvel United. Naprawdę dzięki temu bardzo prostemu zabiegowi, czyli to, że każdy gracz korzysta z karty, którą zagrał, ale też z karty, którą zagrał jego, jej poprzednik, ten myk sprawia, że no siłą rzeczy, czy chcemy, czy nie, aczkolwiek no nie ma, że nie chcemy, ale generalnie, że rozmawiamy o tym, dyskutujemy, planujemy razem, co najlepiej można zrobić, co będzie najlepsze dla dobra całej drużyny.
To plus fakt, że no jakby odnosi się to do bardzo znanego, bardzo popularnego obecnie świata i fakt, że ta gra trwa naprawdę, rozgrywkę można zamknąć w 30 minut. Jest rozgrywka na kanale, gdzie gram właśnie w to ze swoim synem. Śmiało zapraszam Was do obejrzenia tego. No to wszystko sprawia, ta 30-minutowa rozgrywka i to wszystko sprawia, że to jest idealna wprost gra na zagranie rodzinne w niedzielne popołudnie na przykład. No dobrze, był mój faworyt. No to teraz pora pokazać Wam naprawdę ulubioną grę obecnie mojego syna. 7 cudów świata architekci. Jak już się zapewne domyśleliście po tytule, jest to kolejny tytuł z serii, o której już wspominałem w poprzednim odcinku, gdzie rozmawialiśmy o klasykach. 7 cudów świata architekci robi dokładnie to samo, co robiły tamte gry. Tylko jest to przygotowane w taki sposób i opakowane w taki sposób, że jest to cholernie proste do wytłumaczenia, do zrozumienia, do zagrania. Rozgrywka ciągle daje pole do myślenia, dużo satysfakcji, a dodatkowo jest zapakowana w taki sposób, że rozstawianie i chowanie to spełnienie marzeń każdego planszomaniaka z obsesją na punkcie porządku. Moi drodzy, te gry, które pokazałem Wam przed chwilą, to są świetne tytuły, uważam, dla rodzin. Jednakże jeśli chodzi o wiek dzieci, no to myślę, że tak 7-8 to jest tutaj minimum. Ale spokojnie, pomyślałem też o grach, o dzieciach nieco młodszych, wręcz dużo młodszych. Jest nowa seria gier od wydawnictwa Trefl, która się nazywa First Game. Dzieci w wieku już od 2,5 lat mogą spróbować z Wami w to zagrać. Mało tego, te gry zostały przygotowane we współpracy z psychologiem dziecięcym. I teraz dzięki temu wiemy, mamy pewność, że nie dość, że już przyzwyczajamy nasze maluchy do obcowania z grami planszowymi, to w dodatku wiemy, że rozwijamy u nich bardzo cenne umiejętności. Serio, jeżeli chcielibyście w coś, wiadomo, no to nie jest już tak bardzo dla <laughs> rodziców, to jest bardziej jako czynność dla rodziców z dzieckiem, ale jeżeli chcecie z waszymi najmłodszymi coś już spróbować, coś już wspólnego porobić, uważam, że seria First Game jest jak najbardziej dobrym pomysłem. A jakby tego było mało, to czy macie dzieci w wieku 2,5, czy macie dzieci w wieku 8-10, czy macie coś pomiędzy i czy sami chcecie się z nimi fajnie w coś pobawić, to jeszcze dodatkowo chciałem polecić całą serię gier Smart Games sprowadzoną do Polski przez wydawnictwo UV Games. Tam już jest tych tytułów tyle, że po prostu do wyboru, do koloru. Nie wyobrażam sobie, żeby nie było sytuacji, gdzie każdy by znalazł coś dla siebie. Zapraszam Was do zapoznania się. Link do katalogu Smart Games umieszczam w opisie do tego filmu i bardzo gorąco Wam te tytuły polecam. Przejrzyjcie sobie, wybierzcie sobie coś dla siebie i dobrą zabawę Wam gwarantuję. To wszystko, moi drodzy. Tradycyjnie jednak mam do Was pytanie, co Wy byście polecili dla graczy, którzy się skupiają bardziej na graniu w gronie rodzinnym? Co Wy byście polecili na to, żeby móc właśnie coś zagrać sobie przy wigilijnym stole, jak już wszyscy się najedzą i pora trochę odpocząć? Sekcja komentarzy należy do Was. Bardzo jestem ciekawy Waszych propozycji. A póki co bardzo Wam dziękuję za oglądanie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!